Cześć, witajcie. Idziemy dziś, zaczynamy od Bacówki Jaworzec i będziemy szli na Przełęcz Orłowicza, właśnie zaczynając od Bacówki. No to jest taki szlak mniej uczęszczany. Cześć! Dziś idziemy z Bacówki Jaworzec na Przełęcz Orłowicza. Idziemy teraz od tego znaku 15 minut do Bacówki Jaworzec. Tam trzeba kupić bilet, bo to jest Bieszczadzki Park Narodowy i będziemy wchodzić na szlak. I tutaj wchodzimy do wsi Jaworzec. Co prawda nie będziemy do tej wioski zachodzić, ale to już możecie sobie ją obejrzeć na innym naszym filmie na kanale. A teraz idziemy właśnie w stronę tylko Bacówki i tam będziemy odbijać na szlak. Tutaj widać dawne pola wsi Jaworzec i tutaj jest informacja, gdzie się znajduje. Tędy się idzie do wsi Jaworzec, a tędy szliśmy kiedyś właśnie do tych kolejnych wiosek, czyli Łuch i Zawój, aż do Sinych Wirów. No i teraz, no dziś jest 29 kwietnia, więc jeszcze widać tą drogę, bo jednak latem to wszystko jest zarośnięte. I teraz droga do Bacówki prowadzi tędy lub tędy. Teraz pójdziemy sobie tędy. No i zostało nam 5 minut. I jesteśmy przy Bacówce. Tak wygląda Bacówka Jaworzec. To jest okienko życia. I można zjeść takie przysmaki różne. I tak wygląda ścieżka tam. I tutaj idziemy na szlak ze schroniska, z Bacówki Jaworzec.
To jest czarny szlak i on właśnie biegnie z Bacówki Jaworzec na Przełęcz Orłowicza i zajmuje 3 godziny według tabliczki. I na szlaku ciągle jakieś drzewa połamane. No nic, trzeba przejść obok. Mamy końcówkę kwietnia. I drzewa są jeszcze takie łyse, puste, ale wszystko widać między nimi. Strasznie są połamane. Idziemy sobie szlakiem i widać jakieś ślady zwierzyny. Nie wiem, czy to jakaś sierść wilka? Ciekawe. Idziemy pół godziny i na szlaku spotkaliśmy póki co dwie osoby, więc jest to szlak dość mało uczęszczany, ale jak już będziemy na Przełęczy Orłowicza, to tam będzie sporo osób idących z Wetliny albo idących przez cały szlak Połoniny Wetlińskiej. I mamy tabliczkę. Przełęcz Orłowicza 2,5 godziny. I na Krysową można wejść 5 minut. I wynika z tego chyba jednak, że z Bacówki Jaworzec jest 3,5 godziny, a nie 3 godziny do przełęczy. I docieramy do wiaty. No to zajdziemy na chwilę coś zjeść. Przerwa na Twixa. Jak ładnie listki się rozwijają na drzewkach. Zobaczcie, tutaj przyroda dopiero się budzi po zimie. W mieście już drzewka kwitną, a tutaj pewnie będzie miało to miejsce 2 tygodnie później. I doszliśmy do szczytu Wysokie Berdo i idziemy dalej.
Cisza, spokój. Przyjemnie, jest naprawdę fajna też pogoda, bo teoretycznie jest około 10 stopni, ale jest słoneczko, jest przyjemnie. Tutaj prowadzi dalej szlak, ale już takie widoki można obserwować. Idziemy dalej, a tutaj takie pozostałości śniegu. Tutaj jeszcze troszkę śniegu jest. Błotko. I już wychodzimy z lasu. Trochę tego śniegu jeszcze zostało. Jeszcze trochę po śniegu się idzie. Idziemy tu i już mamy taki widok. I ponownie zastanawia nas, czy tam to jest Krywe. Jeszcze jakaś godzinka nam została. Plus minus, może troszkę mniej. O, tutaj też jest śnieg. O, troszkę tego śniegu jeszcze zostało. Kolejny. A tam jest Wetlińska. A my idziemy sobie jeszcze tutaj. Tam jest taki znak. I jeszcze pewnie takie kółeczko zrobimy i będziemy na Przełęczy Orłowicza.
I doszliśmy do znaku, który pokazuje, że do Przełęczy Orłowicza zostało nam 10 minut, a tutaj można na przykład sobie stąd, tutejszym szlakiem, zejść do Zatwarnicy. To idziemy. 10 minut to całkiem mamy dobry czas. I już prawie jesteśmy. Tam widać Wetlińsko, ale tam nie będziemy wchodzić. Wchodzimy tutaj zaraz na Przełęcz Orłowicza, a potem zejdziemy sobie do Wetliny. Takie widoki. I wracamy. Tam jeszcze można by było wejść na Smerek, a tam na Wetlińską i do tego schronu na Połoninie Wetlińskiej. Wracamy sobie do Wetliny. I wracamy ze szlaku. Tutaj jest szlak. I jesteśmy już w Wetlinie. I tutaj takie widoczki z Wetliny. I tutaj dochodzimy o tam i potem skręcamy w prawo do pokoju. I to koniec wycieczki na dziś.
Kończąc wycieczkę, podsumujemy ją jeszcze kilkoma zdjęciami. Rozpoczęliśmy naszą wędrówkę z Kalnicy przy skręcie właśnie w kierunku Bacówki Jaworzec, stąd właśnie te tabliczki. Teraz akurat krótki film przedstawiający dawne pola nieistniejącej wsi Bacówka Jaworzec, no i wejście czarnym szlakiem właśnie w kierunku Przełęczy Orłowicza. To była nasza pierwsza wędrówka podczas tej majówki i chcieliśmy pójść mniej uczęszczanym szlakiem, bo jednak okres majówkowy i Przełęcz Orłowicza jest miejscem, gdzie turystów jest dużo. Na szlaku było jeszcze sporo śniegu i ta trasa zajmuje 3,5 godziny do przełęczy, a później godzina 15 z powrotem do Wetliny. Jeśli obejrzałeś lub obejrzałeś do końca ten film, to dziękujemy Ci i zachęcamy do obejrzenia innych filmów, do subskrybowania naszego kanału, jeśli Ci się podobało. I do zobaczenia na kolejnej wędrówce. Trzymaj się. Pa!